Witam na moim kanale Tarot Moimi Oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne wodniki. Mamy miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No, zaglądamy więc w energię tego miesiąca i patrzymy, co będzie się tutaj wydarzać dla zodiakalnych wodników. Ale kochani, mamy już tutaj te jedenaście dni tego miesiąca za nami i może coś już, to co usłyszysz tutaj z tego czytania, z kart Tarota anielskiego, może weźmiesz dla siebie, bo może już, już coś, coś się wydarzyło wcześniej. Tu może będziesz mogła, mógł zrewidować sobie właśnie tu, tu, tu przeanalizować, czy rzeczywiście coś takiego tutaj się wydarzy. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować. Tutaj musisz sobie no, dopasować tą energię. Tu będzie twoje to życie codzienne, jak, jak kreujesz tą swoją rzeczywistość, twoje związki, partnerstwo, no tutaj emocje, uczucia, miłość, twoje kontakty, pomysły w głowie, myśli, no i praca i finanse. Sprawdzimy sobie jeszcze po interpretacji tutaj kart Tarota Anielskiego, kartami Anielska Odpowiedź. Trzy opcje do wyboru będą. Pierwsze, drugie i trzecie pytanie, to co będziesz chciała, chciał, na co będziesz chciał, chciała uzyskać mm, odpowiedź, prawda? Być może masz jakieś tam nurtujące, nurtująca sprawa i nie wiesz, jaką podjąć decyzję, to sobie zadasz pytanie i wybierzesz którąś z opcji, ale to po interpretacji tutaj um, tego, tego czytania. Ale kochani, tutaj przede wszystkim rada od może i wszechświata. Tutaj na tej karcie co pisze? Związek. Jestem samolubna, niecierpliwa i trochę niepewna siebie. Popełniam błędy, tracę kontrolę i czasami jestem ciężka do zniesienia. Ale jeśli nie potrafisz mnie znieść, kiedy jestem najgorsza, to cholernie pewne, że nie zasługujesz na mnie, kiedy jestem najlepsza. Gdy twój partner ma zły dzień i gada głupoty, nie przyjmuj tego do siebie. Uśmiechnij się, wysłuchaj, nie reaguj emocjonalnie. Nikt inny, tylko ty decydujesz, kiedy będziesz wściekła. Tutaj, kochani, praca nad czakrą serca, kamień przydatny dla Was, na ten czas maja karneol. Taki przekaz może będzie dla Was tutaj przydatny na, na ten czas. Ale kochani, już Wam mówię, jakie tutaj macie karty. Siódemka powietrza, król wody, rydwan, doświadczenie życiowe, karta wieży, czyli coś, coś w tym miesiącu Wami zatrzęsło, na, na pewno, albo jeżeli, jeżeli nie, to, to zatrzęsie, bo to, są, to jest karta wieży, jest no, tutaj energia taka szokowa, wstrząsowa, szóstka ognia, dziesiątka powietrza, dziewiątka ognia i dziesiątka ognia, czyli tu jest działanie, ale też jest i trochę myślenia, powiedziałabym, takiej i podejrzliwości i takiego może, mm, może powiedziałabym, utknięcia w czymś takim, że uważacie, że nie podołacie, że, że już nie dajecie rady, że, że jest ruina we wszystkim, ale to są, to, to jest koniec pewnego etapu. To może być koniec trudnej relacji dla Was. Może chodzi tutaj o Wasze związki, o partnerstwo, czy o właśnie tutaj Waszą sferę, sferę zawodową, czy, czy kontakty też właśnie z, z innymi. Ale kochani, tak jak Wy będziecie tutaj w tym czasie maja szli, to jest siódemka powietrza i król wody. Wydaje mi się, że tak jakby na drodze, co po niektórych zodiakalnych wodników, ktoś stanął, ktoś, kto wychodzi naprzeciw z uczuciami. Ktoś bardzo opiekuńczy, miły, ciepły, kochający, bo król wody to jest ktoś, kto no, godzien zaufania przede wszystkim, szano, szanowany, kulturalny i tak jakbyście tutaj nie do końca wiedzieli, co z tym, co z tym zrobić. Czy to są szczere intencje, o co temu komuś chodzi, czy, czy po prostu ma szczere intencje, prawda? I tutaj wydaje mi się, że mm, może uważacie, że to nie jest najlepszy moment, żeby wchodzić z kimś takim w układ.
Może to ktoś do Was wychodzi, albo Wy macie zamiar, prawda, tutaj iść w kierunku w kogoś, ale nie do końca w tej siódemce powietrza, tak jak powiedziałam, jest do końca jasność. Tu są ukryte pewne sprawy, nie wiecie, kto jak działa i dlatego też właśnie tutaj w kontaktach z ludźmi wasze plany, wasze myśli jest dziewiątka ognia, czyli to jest taka, powiedziałabym, asekuracja. Chronimy tego, co mamy, co żeśmy stworzyli, prawda? Ale się nie, nie, nie poddajecie. Tutaj, ale tu też trzeba uwierzyć w siebie, prawda? Może i też jesteście zranieni, może wyciągacie wnioski z przeszłości na, na przyszłość, prawda? Może jesteście czymś obciążeni, bo dziesiątka ognia tutaj tu mówi też, że może jest, dzieje się natłok pewnych wydarzeń, coś was tutaj przytłacza, może życie właśnie wasze jest wytrącone z równowagi, gdzie tutaj ta karta wieży o tym mówi, że jakiś ważny moment w waszym życiu idzie do was albo już, już właśnie przyszedł i coś zostało wytrącone z równowagi. Jeżeli chodzi tutaj o, o te uczucia, o związek, ktoś robi do was podchody, to tak jakbyście właśnie tego kogoś od siebie odpychali, odtrącali. Tutaj właśnie tło czytania, może ta karta jedności papieża, to tutaj staracie się obstawać przy swoim, prawda? Tutaj mm, może zachowujecie te, te, te swoje tradycje, prawda? Szóstka, szóstka ziemi dalej. To jest jak gdyby no, ba-, zachowanie równowagi w braniu i dawaniu, prawda? Ale to są też karty, karty finansowe tutaj, to jest, to są dodatkowe pieniądze lub szansa na dodatkowe pieniądze. Król Ziemi. Wydaje mi się, że tak jakby ktoś wychodził do Was z pewną propozycją, prawda, aby, um, aby spełnić jak gdyby wasze tutaj mm, może nie oczekiwania, tylko Przy tym królu wody i tutaj w tle czytania król ziemi, ktoś, kto jest wspaniałomyślny, ktoś, kto jest odpowiedzialny, praktyczny. Może jest, jest to sprzyjający czas dla Was. Coś zostaje Ci oferowane, aby wejść na wyższy poziom, aby coś osiągnąć w tej karcie cesarzowej, wysyp obfitości, to jest też powstawanie marzeń, to jest opieka nad innymi. Tutaj może ktoś właśnie tutaj chce się Tobą zaopiekować, a Ty tutaj no, nie ufasz, nie wierzysz, że, że, że coś takiego może ci się, może ci się przydarzyć. Tutaj jest karta słońca. Tutaj jest pomyślny wynik pewnych działań. To są genialne nowe pomysły, które prowadzą do sukcesu. Tutaj trzeba zachować wiarę w siebie, bo naprawdę przy Twoim domu czwórka ognia, no, szykuje się dobra, dobra mm, energia. Być może, czy pewien projekt może być zakończony tutaj sukcesem dla Ciebie. Tutaj też jest szczęśliwe życie rodzinne. Może właśnie poprzez energię wypływającą od kogoś tego, a Ty się tu jednak bronisz. Odnoszę takie wrażenie właśnie, że tutaj poprzez tą afirmację z tej karty, że um, jesteś samolubna, niecierpliwa i trochę niepewna siebie, popełniasz błędy, tracisz kontrolę i czasami jesteś ciężka do zniesienia, prawda? Ale no wiadomo, ty decydujesz, kiedy będziesz wściekła, kiedy tutaj przyjmiesz kogoś do swojego życia, prawda? Kiedy możesz się tutaj otworzyć na kogoś, ale tutaj zdecydowanie coś idzie do was, ktoś jakby się dobijał do was o te, o te uczucia. Karta Rydwan to jest no, karta romansu, czyli ktoś wychodzi do was naprzeciw, prawda? To ktoś tutaj komuś się bardzo podobacie w tej, w tej karcie, ale tutaj no, w, wydaje mi się, że tak jak, jakbyście bali się, że, że wasz świat może runąć i kurczowo tutaj trzymacie się jeszcze mm, czegoś, co i tak może już no, nie, nie, nie funkcjonuje, coś, co nie zdaje egzaminu w, w waszym życiu. Może od czegoś trzeba odejść, pójść naprzód, z kim, z kimś, kto wychodzi wam na, naprzeciw, ale to są też i podróże, kochani, ktoś może włas-, właśnie was zapraszać na takowe, ktoś może wychodzić z pewnymi propozycjami. Ale to też mogą być i podróże służbowe. Patrząc tutaj ogólnie na rozkład tych kart, to jest, to jest też czas może przemieszczania się, ale wy jesteście tacy, powiedziałabym, asertywni. Tutaj w dziewiątce ognia tu się bronicie, tu się zdecydowanie bronicie, chronicie to, co na razie stworzyliście, prawda? Bo uważacie, że natłok obowiązków, praca, to czym się zajmujecie zawodowo, prowadząc dom, te, te obowiązki rodzinne, to może was tutaj przytłaczać i, i tu jakby powstaje też stres. Tutaj tu powstają też problemy zdrowotne właśnie spowodowane stresem. Ale kochani, tutaj trzeba uwierzyć w siebie, dać, dać szansę, prawda, temu, co idzie do was, prawda, czy, czy ktoś, prawda, ktoś, kto, kto do was idzie z, z intencjami tutaj, no powiedziałabym, dobrymi. Dziesiątka powietrza i szóstka ognia. Tu w finansach, w pracy, no jest Wam jakoś ciężko osiągnąć pewien, pewien sukces. Tu, tu, tutaj liczycie na jakiś punkt zwrotny. Tu liczycie cały czas, że zła passa się zakończy, że będzie koniec trudnej sytuacji. I tutaj... Tu może są jakieś, powiedziałabym, błędy w działaniu. Popełniasz, ciągle popełniasz jakieś błędy w działaniu, jeśli chodzi o Twoją pracę, że nie możesz osiągnąć tutaj w tej szóstce ognia tego zadowolenia, tego uznania. Ty już sama, sam będziesz wiedział, czego może to dotyczyć w tej, tej, tego Twojego działania na polu zawodowym. Może to, co masz w głowie, to o czym myślisz, że jesteś już tak przybita natłokiem tej, tej pracy, że nie podołasz, że, że nie dasz rady, ale pamiętajmy, że dziesiątka powietrza to są, to są miecze, to są myśli. To, to jest w głowie. Tutaj możemy to pokonać, tu możemy się jeszcze podnieść z kolan, powstać, prawda, i wejść w energię szóstki ognia. Także być może, być może macie tutaj Trudny czas, potrzebujecie wyrównać, prawda, tą energię w tej szóstce ziemi, ale napływają do Was dobre pieniądze. Król ziemi, tutaj chcecie osiągnąć ten, to bezpieczeństwo finansowe, prawda? Tu, tu idzie coś, tu, tu idzie do Was jakaś w tej karcie cesarzowej jakiś wzrost, no karta słońca, tło czytania, bardzo, bardzo dobre karty. Być może, że dostaniecie jakieś pieniądze, jakieś, jakieś wsparcie. Nie wiem, czy to z, może być zaległe pieniądze, które ktoś Wam był winien i tutaj odzyskacie, bo na dom idą dobre tutaj karty. Tutaj musicie zachować wiarę zdecydowanie, zdecydowanie idą, idzie do Was wzrost. Karta, karta Słońca, czy poprzez Wasze jakieś działania, poprzez Wasze y, ruchy, y, które wcześniej poczyniliście, prawda? I teraz tu zmierza coś do Was dobrego. Ale wydaje mi się, że żeby się nie poddawać, chronić rzeczywiście to, co sobie stworzyliście, nie pozwolić przede wszystkim w kontaktach z ludźmi, nie pozwolić sobie jak gdyby wchodzić na głowę, żeby ktoś inny nie dyktował wam, co macie robić, jak macie postępować. Wy musicie tutaj silnie stać na, na ziemi, więcej powiedziałabym uziemiać się, więcej takiej nadziei, optymizmu, wyjść z tej głowy, z tego myślenia, prawda? I tu do Was idzie jakiś punkt zwrotny, tutaj szóstka ognia idzie do Was, zwycięstwo, jakieś publiczne uznanie, jakieś tutaj nagrody w finansach, czyli pewne jakieś gratyfikacje, może co po niektórzy e, awansują, e, czyli, czyli tutaj coś się zmienia na, na lepsze, prawda? Coś, coś się zmienia, coś, co wcześniej było, tak jak powiedziałam, budowane niekorzystnie, postrzegane przez Was niekorzystnie. Tak teraz ten czas maja jest czasem takiego przełomu, prawda? Ważny moment, ważny moment w życiu, czy to też w emocjach, w uczuciach, prawda? To jest takie potężne objawienie prowadzące do, do zmiany. No i tutaj trzeba będzie rozwinąć skrzydła, prawda? Czy wykorzystacie to, czy podejmiecie się tych działań, czy pozostaniecie Czy będziecie trwać w tej wieży, to już niestety od Was samych zależy, ale karty, karty tak podpowiadają, jaka tutaj będzie energia na ten czas maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla zodiakalnych wodników. Ale kochani, Wasze pytanie i odpowiedź tutaj dla grupy pierwszej. Masz pytanie, chcesz, chcesz usłyszeć, jaka tutaj padnie odpowiedź od aniołów? Więc posłuchaj, dla grupy pierwszej, co tutaj? Odpuść. Karta zaczekaj, zarazem odpuść i zaczekaj, jakże tutaj <laughs> no, pokazujące, że nie wiadomo, idealny moment. Odpuść, zaczekaj, idealny moment. Ty już sama, sam będziesz wiedziała, jak sobie to zinterpretować, jeśli wybrałaś, wybrałeś grupę pierwszą. Ale zobaczmy, co dla grupy drugiej. Twoje pytanie i odpowiedź. Pytanie, które masz w głowie, jak tutaj anioły udzielą Ci odpowiedzi, podpowiedzi na Twoje pytanie. Popatrzmy. Zaczekaj po raz kolejny. Posłuchaj swojej intuicji w przeciągu kilku miesięcy. To dla grupy drugiej i zobaczmy pytanie trzecie. Grupa, grupa trzecia, pytanie, które masz w głowie, odpowiedź dla Ciebie, anielska odpowiedź, podpowiedź. Jeżeli wybrałaś, wybrałeś tutaj grupę trzecią, co dla Ciebie? Zobaczymy, co tutaj anioły chcą Ci przekazać. Jaka tu będzie odpowiedź? Zaczekaj, przebaczenie w niedalekiej przyszłości. Być może, być może trzeba tutaj komuś przebaczyć, może sobie w pierwszej kolejności, aby, aby coś można było uzyskać właśnie w, w niedalekiej przyszłości. Może chodzi tutaj o związki, o partnerstwo, prawda, o, o, o może o małżeństwo, może tutaj no, jest jakiś, jakiś problem, coś podejrzewacie tutaj, niektóre zodiakalne wodniki podejrzewają, że coś się dzieje pomiędzy, że wasz partner nie do końca jest szczery, że, że właśnie podejrzewacie go o romans, prawda, a może wy tak działacie, bo to idzie w dwie strony i tutaj no, zaczyna się sypać wasz, wasz świat, ale tu wydaje mi się, że przyjdzie pewien moment, jeśli już nie przyszedł, że atmosfera zostanie oczyszczona Bo ta szóstka ognia o tym mówi, że, że tutaj czas dobrych zmian i pewne, pewne zwycięstwo tutaj do Was idzie, idzie obfitość przy domu. Dobre, dobre rzeczy będą się działy, tylko tutaj trzeba uwierzyć w siebie i popracować też nad czakrą serca, kochani. To tyle, takie czytanie, ale pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować. Tak tutaj odebrałam tą energię intuicyjnie, czytanie z tych, z tych kart. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo Was proszę o komentarze, o subskrypcję, o łapki w górę, za które będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna. To tyle. Dziękuję pięknie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do kolejnego usłyszenia.